15:15, 14 marzec. A my jedziemy gdzie?
Po łódkę.
Chyba po pokrakę.
No, po pokraka.
Historia Lucy się skończyła bez happy endu, <laughs> więc...
Znaczy się bez happy endu zależy dla kogo.
No jeszcze nie wiadomo.
A no tak.
Dla nas w sumie z happy endem, bo się pozbyliśmy utrapienia.
Tak.
Ale co było, czy ci, co dostali ją w prezencie, będą mieli happy end? To się okaże latem, jak będziemy jechać łódką z Poznania do Gorzowa. O ile będzie czym jechać. W każdym razie znalazłem prawdziwą pokrakę i jedziemy znowu drogą E22 i znowu niedługo będziemy mijać Szczuczarz. Łódka Lucy pojechała do Obrzycka nad Wartą i tam kolega, który ją wziął, dostał, można powiedzieć, jest szczęśliwym posiadaczem, nawet nam przywiózł. Co nam przywiózł?
Rum i bombonierki.
Oczywiście rum ja dostałem, a moja żona dostała bombonierkę. No i po chwili namysłu stwierdziła,
Że woli rum.
że odwrotnie mieliśmy dostać, bo ja wolę słodkie, a ona woli <laughs> rum, powiedzmy.
Tak. No.
No, nie no, tylko tak.
No tak.
No dobrze, jedziemy do miasta, które zostało dość niemiło opisane w pewnej polskiej komedii pod tytułem Ten, co ma dziurę między zębami, szparę.
No.
Co się modlił: Panie Boże, zrób wszystko, żebym nie musiał mieszkać w tej strasznej... No i właśnie tam jedziemy. A kto nie wie, co to za miejscowość, niech sobie oglądnie film Testosteron. I się wtedy dowie. Dojechaliśmy. Jesteśmy na miejscu. Proszę.
Dzięki. Coś chyba przeciekło.
No. Strzelić. Także wypij zdrówko.
Nie, zgadza się.
Sylwia, mogłeś nagrać na.
Nie wiem.
No nagrałam.
No to dobrze.
No.
Nie wiem, weźmiem ten. Ja może ją zdemontuję.
A może ją... Aha, bo...
Nie. Ja ją obrócę, postawię koło samochodu. Na tą dechę z nią zjedziemy z wyciągarką. I ja odjadę tą, a się ciągnie na dół.
No. A nie da się ją tak przerzucić, może dać ją tak?
Właściwie możemy tak spróbować.
Wiesz, o co chodzi, jak bliżej byśmy podjechali, nie?
A to nie ma problemu, możemy spróbować. Tylko te ustawi się trochę wyżej wtedy. Nie, dobrze to. W miarę
Tak najwyżej do góry. Ale to jest tam, na dół. Ona jest taka prosta, nie?
No. Bo nawet, o nie, ty nie i tak już nie. Ale tyle przejdziemy.
Lepiej. Pan będzie chciał przejechać.
Moment, odepnę.
Jeszcze bliżej ją podjedźmy.
Trzymać coś?
Dobra. Albo ją do tyłu wepchniemy może.
Tyłem, nie?
Jeszcze do mnie wtedy. Moment. Bo tu zahaczyłem.
Co?
Powoli. Aha, tam już jest na rolce.
Tak już jest i będę ją nadrzucał.
Dobra, to ja tu teraz. Powoli.
Czekaj, czekaj, spokojnie.
To ten przód jest trochę ciężki. Do góry. Stoi. Rolki poprawić.
Czekaj. Podjadę tym.
O, skoczyła.
No.
Jeszcze raz przysuniemy ją.
Czekaj, tylko odjadę, bo tam przeszkadza.
Hop.
Czekaj, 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 spokojnie, spokojnie.
Moment. Znaczy się, tu jest tak. Tu będzie dobrze, bo rolka ją będzie trzymała.
Tak, i tam też.
I tamta też będzie trzymana. O. Jeszcze można ją nawet pociągnąć. Nie, o. Jest okej. To tu nie pójdzie. Też tu włożę w to. Nie, ona nie będzie.
O.
Za 10 piąta, a my już wracamy.
Szybka akcja.
A gościu był taki wesoły, fajny, nie? Miał tą łódkę 4 lata. Pływał, miał nawet coś tam, zalaminował ją od dołu. Chciał ją jeszcze tam coś udoskonalać, ale niestety tata mu zmarł i mama na wózku. Musi się mamą opiekować i nie ma czasu na łódki. A zobaczcie, jak ona fajnie wygląda tam z tyłu. O. Heh. Śmieszna. Ale tak ogólnie jest ciekawa, choć strasznie dziwaczna. I dziób ma bardzo ciężki, także jak z tyłu się założy silnik, na pewno nie będzie stawać dęba, jak to mówię. Tylko trochę trzeba będzie tylną pawęż podnieść, bo jest taka strasznie malutka. A koleś jeszcze mi dołożył dwa silniki elektryczne. Także powolutku wracamy do domu. O, jest 17. Dojechaliśmy do Gostomi. Teraz możemy spokojnie oglądać łódeczkę. Tu są piękne lampki, obrysówki. Tu jest ładna, chromowana aluminiowa listewka. Tu niestety gościu coś zrobił, żeby mieć jakiś, ale co zrobić. Tu jest listewka, idzie. Tu jest druga lampka, obrysówka. Ładna knaga. To jest wszystko aluminium do obczyszczenia. Tu z tyłu druga lampka tylna. Tutaj tył, tak wygląda. O.
Tu mamy, tutaj mamy do zamontowania bandery. To są uchwyty do stelaża. Tu i tu. I te tutaj są też właśnie do stelaża. Tu mamy haczyki na ubranka. Pewnie były jakieś drzwi tu, no ale trzeba by zrobić. Tu też na górze są listewki. Tu jest druga knaga i następna obrysówka. I tu jej spód wygląda tak. Jest taki szeroki, taki typowy jak szkuta, czy jakaś inna szuta. O i tutaj przód. Na górze można się położyć i poleżeć. Dobrze, idziemy coś przekąsić. Cały zestaw. Zjedliśmy. A tu jest gil. O. Widzieliście gila?
Jaki śliczny.
Gilu. <laughs> Uciekł gil. Się chowa tam. Super jedzenie w barze u Marty. W Gostomi bardzo polecam. Możemy przejść. A tam pokrak. Mini pokrak. <laughs> Stoi. Jak ci smakowało jedzenie?
Bardzo.
Ale chyba się nie najadłaś, skoro jeszcze bułkę jesz.
Nieprawda. Ja tylko jem skubie.
Ale przecież mówiłeś, że jesteś pełna.
Jestem.
Ale co ta bułka robi w twoich dłoniach? Odpoczywa sobie?
Tak.
<laughs> Mini pokrak. Jaka ona jest malutka. <laughs> Ja pierniczę, jakie to jest śmieszne. <laughs> Ale długa. Ona jest jak Jurek, co ma <clears throat> jak sznurek. Pamiętajcie, jak będziecie w Gostomi, to odwiedźcie Baru Marty. Tu macie namiary. Baru Marty, smaczne i zdrowe dania kuchni domowej. Można zamówić sobie na przykład obiadek przez telefon i przyjechać, już będzie gotowy, czekał. Bo tak dwie osoby, jak jedliśmy, zrobiły. Telefon 609 731 617. Polecam. Jest za 10, nie, za 5, 20. A my już jesteśmy po zapakowaniu łódki w garażyku.
A tu zostały nam jeszcze jakieś rzeczy. Dwa silniki i tego typu pierdółki. O, proszę bardzo. Balbina pokraczna już jest na miejscu. I co tam? Patrzymy, jak tutaj pasują pałąki, ale nie wiemy. Najważniejsze, że w domu.
To mnie